Rozwiąż nierówność. Mamy tutaj nierówność trzy x kwadrat odjąć szesnaście x dodać szesnaście. Większe od zera. Nierówność uporządkowana, jest to nierówność kwadratowa, kwadratowa zupełna, ponieważ c jest różne od zera. Zatem jak rozwiążemy takie równanie, czy też nierówność? Oczywiście za pomocą delty. Spróbujmy przeliczyć deltę. B kwadrat, czyli minus szesnaście do kwadratu, odjąć cztery razy a razy c. To jest dwieście pięćdziesiąt sześć, odjąć sto dziewięćdziesiąt dwa, a to jest sześćdziesiąt cztery. Delta wyszła nam dodatnio, zatem będą dwa rozwiązania. Warto policzyć sobie na boku pierwiastek z delty. Pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to osiem. Nie pozostaje nic innego, jak policzyć x jeden, pierwsze miejsce zerowe, a później x dwa. x jeden minus b minus pierwiastek z delty nad dwa a. To jest osiem szóstych, a to jest cztery trzecie. Możemy wyłączyć całości. jedna cała jedna trzecia. Jest pierwsze miejsce zerowe. Idziemy do x dwa, czyli drugiego miejsca zerowego. Minus b plus pierwiastek z delty nad dwa a. To mamy dwadzieścia cztery szóste, a to jest oczywiście cztery całe. Nierówność, więc pamiętaj, wszystko znajduje się na wykresie, cała odpowiedź do zadania. Zaznaczamy miejsca zerowe, czyli jeden, jedna trzecia oraz cztery. Teraz musimy zastanowić się, teraz zastanawiamy się, jak wygląda wykres naszej funkcji. Gdzie jest nasza funkcja? Tutaj, czyli to jest trzy x kwadrat, parabola, współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni, parabola będzie uśmiechnięta. Ona przyjmuje zarówno wartości dodatnie, jak i wartości ujemne. Jakich szukamy wartości?
Szukamy wartości większych lub równych zero, czyli wartości dodatnich. Tu są wartości dodatnie oraz tutaj są wartości dodatnie. Tu jest miejsce zerowe, czyli nie ma wartości dodatnich. Mamy odpowiedź do naszego zadania. Zapiszmy. Rozwiązaniem jest każda liczba z przedziału od minus nieskończoności do jeden jedna trzecia oraz od cztery do plus nieskończoności. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.